Cały klanem na kozie jesteśmy.
<laughs> No gangsterzy.
Padnę. Ej, bym padł. Z mieczem dwa siedem.
Z nami się nie pada.
No bo nawet nie pogracie, sam musiałem wyjść.
No ty śmieciu.
Ej, wneyk robi live'a.
No właśnie.
No.
Zobaczcie. Zbyt wrócił z wakacji już live.
Sen, serio?
Nie, no niby, no niby. <laughs> Haha, robię na niby live, ale was sprankowałem.
Pa! Padłem, nie? Ha?
Jak spadłeś? Od kogo?
Idę mu, idę mu
Od White Widowa.
Na, na YouTubie?
dać, idę mu dać łapkę w dół.
Ej, yy, Marcel padł. Marcel padł z klatą.
Dobra, to.
Co? Od White One, no co ty robisz?
Nie masz live'a.
No.
Ej, White Widow.
Ja nie mam.
Ma live'a.
Od White Widowa padł.
Dobra.
Ma live'a.
O co robić topkę?
Ej.
Yy.
Ej, wieloryb, wieloryb.
No.
Mar... A. Dobra, nic.
O co ro, ro, robić to, topkę?
Ej, Marcel, jak ty padłeś?
Nie. A czekajcie!
Mm.
E, na chwilę do, e, na chwilę do, do K F C do, dołączę, on mi odda, a potem tam sam sobie pójdę.
Ej, bo mamy nową osobę do zabicia z klatu.
Dobra.
Dobra?
Mhm.
On mi... Odda...
On mi odda, ja sobie tam pójdę i będzie gold.
Będzie... Go. Go.
Dobra. Daj mi kogoś do zabicia.
Zapraszam bez zelek. Ja mam jakieś lagi dziwne. Chyba mnie wycinają.
Oglądam Wneyka Montage.
A są fajne nawet.
Brat ładuje.
Z Majstara by były lepsze.
Ej, zabie, zrobiłeś Dizego z klatą.
Dobra, promujemy live wneyk. Skibidi.
Tak, tak, tak.
Dzięki. Weźcie mnie zaproście.
Oddał ci?
Tak. Weźcie mnie zaproście.
Klatę?
X D.
Pokaż.
Tak.
Pokaż.
<laughs> Nie mogę.
<laughs> Jaki debil.
Chodźcie się bić.
Ja mam jakieś dziwne lagi, wycinają mnie chyba.
E, czekajcie, miałem coś zrobić i zapomniałem.
Za co White Widow dzięki?
Weźcie mnie, mnie, mnie zaproście.
No zaprosiłem cię.
A serio ci oddał klatę, czy nie?
Dzięki.
No, oddał mu.
To jest.
Debil.
Daj mi zastępcę.
Masz.
Ma live'a. Ej, daj moda, napisałem J J.
Gdzie są tikety do admin, do admin?
Daj mu, daj mu, napisałem J J.
Dobra, kończę. Elo.
Kto kończy?
Krystian Skibi.
Solidarny.
Czemu?
Bo nie chcę się. Elo.
Nie no.
No ty Skibidi toilecie.
No daj moda z pamięci.
No ej, dobra. No właśnie, dawaj moda, Randy.
Albo Lotos Klanu i Penhunt.
Mm.
A, wy, a weź zrób o coś.
Co, lota z czego?
Te.
Topkę, no.
Dobrze.
Zrób coś topkę.
Bagram. Bagram.
Ja się wkleję.
Ale po co jak... <laughs> Za ile?
O czaszkę.
No ale mamy...
Ja też się wkleję.
dziesięć złotych.
Ja też.
Za czaszkę? Nie mogę zrobić.
No.
No ja, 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 ja mam tysiąc trzysta złotych na bliku.
O, to chyba do.
A dajcie mi się wkleić.
Czekaj. Nie pamiętam, gdzie to było. Timer.
Ja ci mogę pomóc, daj ekran.
O, czekaj. A, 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 a. Mm.
Wieloryb lub, lub live'a.
No. Ja mogę robić.
To zrób, będziesz mieć media, nie?
Ale po co mi faworka?
Żeby mi dać czaszkę.
<laughs> A jak?
Czekajcie, muszę iść na chwilę na poczekanie na Lara.
Bo idę po wa- faworkę, czekajcie.
Gdzie to było? Czekaj. Yy.
Daj mi ekran, pomogę ci.
No mam, mam.
No i... Nie wiem w sumie.
<laughs> Czekaj, to tutaj było.
<laughs> Nie, czekaj, chyba wiem, nie wiem.
Ranking wiadomości.
Czekaj.
Skok.
Szablon wiadomości.
Czekaj, ja tu wszystko wiem. To.
No ja też wiem, no. Dobrze robisz, dobrze.
A nie. Ta?
No.
Topka.
Donate. Topka. Ej, masz mało opóźnienia, masz cztery sekundy opóźnienia.
No bo takie sobie dałem. Ej, gdzie to jest? Zniknęło.
<laughs> Jaki gigant.
Ale skam. Czekaj.
Cio.
Dobra, nie chcę mi się tego robić.
Dobra. Skibidi.
Mm, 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 mm. A zresztą ja nie mogę otworzyć topki nawet, zapomniałem.
Ej, wnuk.
Co?
Daj mi faworkę.
Jakbym mógł.
Ale śmiecie, nie dadzą mi czaszki za darmo.
Serio? Bek.
Dobra, to ja teraz idę.
<laughs> Oni, oni ci dadzą przerwę.
<laughs> A ci dali?
Chłop przechodzi przez lawę.
Nie, ale powiedzieli, że jeszcze raz zbiję, bo wbiłem już chyba siódmy raz się zapytać, to mi dadzą przerwę, powiedzieli. Why, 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 why?
No to ja pierwszy raz biję. No bo ja idę do nich.
A, to masz
Debil.
Czekajcie.
rację.
Ale ja nie mam tego serwera nawet.
Mm, mm, mm.
<laughs> Brat ma klatę na Lorenzo. Wszystko tutaj praktycznie ma, ale nie ma ich serwera na Discordzie. No to nieźle.
P, P, P.
No bo jestem Sigma, ja nie potrzebuję takich yy,
Ja się
Ej, a co to?
faworek.
Co? Ej, co to za nick? Wieloryb Mateusz.
Yy, Wieloryb to tata Marcela, a Mateusz to je, jego imię.
A, <laughs>
Żartuję, Marcel.
a Marcel się wyjebał z klatą.
Ale odzyskał.
Ej, ej, trapują magentę pode mnie.
No.
Wchodzimy?
Klejamy się?
Normalnie.
Pa ja mu bombę walę, szmacie.
Na pełnej.
<laughs>
Whitex.
No.
Chodźcie do Tung Tunga.
Zaraz ja się przebiję w na killach. Dobrze.
Chodźcie do...
Przegoniłeś mnie?
Nikogo tam nie ma.
Chodźcie do Tung Tunga.
No nie, jeszcze nie.
Robimy ustawkę.
A spróbuj tylko. Masz bana, czaisz to? Masz bana. Ej, wiecie, że macie ob... Wy... Ej, wiecie, że wnuk ma bana? I załatwia mu?
Ta? Dzięki.
No wiem, spoko, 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 loko.
Za co ma bana?
Yy, zabycie Sigmą.
Pa, pa, pa.
On, on musi dostać za takie coś bana. O Rotfalona na jeden nie pójdziesz. Może ja chcę, żeby ktoś bił ktoś, kto ma czaszkę. Czaszka, czareszka, czareszka.
Zaraz idę na ten event, bo ta mapa jest nudna. Ja idę na event.
Nie, nie.
Tylko odłożę czaszkę, bo tam się chyba pada z niej.
Nie patrz tu. Nie, nie, może wziąć jak coś.
Nie, nie chcę.
Odłóż lepiej.
No, ale nie padasz jak coś.
Pada, bo automaty padł tak podobno.
Ty automaty, wiesz co, wiesz co automaty zrobił?
Mm.
Zabił jakiegoś dropet by Szymcio, yy, miał full torbę i złapałem klatę i
I mu nie oddałeś.
klata nie. No nie.
Ale jest z siebie gangster. Mm, mm, mm.
Skibidi toilet.
Ej.
Mam na kozie. Odpała mam!
Czemu chłopca tego lata? Jak gangster.
Jak ja kocham odpałów.
Ja haku nie mam. Ma ktoś dać hak?
Ej, bo pewnie mu dam klatę za darmo.
Potrzebuję pomocy.
Gdzie?
No już uciekłem. Nie, bo mnie w, na kozę wzięli. Gdzie jesteście?
Na event obok.
Idę. Jest ktoś?
No.
Nie opłaca się tam w ogóle bić.
Mm.
Sprawdzę. Ma ktoś te giga odłamki, czy nie?
Ja mam piętnaście chyba.
Giga odłamków, czy zwykłych?
Zwykłych.
A dałbyś?
A za klatę.
No to nie.
Czekajcie, bo mnie jakiś gangster bije na kozie.
Nie no, nawet nie mam chyba jednego. Chyba mam...
Chłop mnie bierze po alu jolo.
Ej, Ejnox z klatą.
Na, na, na warpie?
Nie, ale w sensie on, on ma klatę, bo on ma faworkę na medię.
To samo miejsce. No jestem w tym samym miejscu.
Cześć.
Lokier dodał wneczryk do klanu.
Mm, mm, mm.
Ej, ale sobie takiego ludzika opędzlowałem. Jesteś trzeci w topce punktów.
Kto?
Wieloryb Mateusz. O, teraz padł i jesteś już siódmy.
On... Oj, oj, oj.
Co minus sześćdziesiąt jeden.
Padłem za sześćdziesiąt punktów! To jest takie gówno!
I wiesz, że, by, wiesz, że byłeś top trzy, a jesteś top siedem, jak teraz padłeś?
Nie wiem, co za debile są, ja bym im listwę! Nie powiem co.
<laughs>
Przygłup mały.
La, la, la. Na tej inwencie też nikogo nie ma, tak w zasadzie. Jakby tak jest masełko, jest free ranking.
Mm, mm, mm.
Mam go na korze. Kacz malutki. I tak paniesz. I tak paniesz. Serio. I tak paniesz, mordo. Serio. I tak paniesz. Nieważne tylko ode mnie nawet. Nek, nękam cię. Taki piesek. Co się stało? Gdzie on znikł?
Padłem za sześćdziesiąt punktów, nie chcę mi się walnąć coś. Co? Nie, weź, dobra, idź, mama, już się nie odzywaj do mnie.
Ale to, to, to.
Top siedem, sześćdziesiąt punktów, no nie chce mi się.
Nek, dasz czaszkę za dwie klaty?
Mm, Za trzy.
Nie mam trzech.
No to nie.
No to jeszcze...
Ej. Fałki dasz kilo?
Nie.
Proszę.
Nie tutaj obok M.
Za, za klatę.
No, chyba sobie żartujesz.
Albo przekonaj wnyka, żeby mi dał czaszkę za dwie klaty.
Wnuka. Wnuk.
<laughs>
<laughs>
Wnuczek mój kochany, jak ja...
A, a ten wnyk.
Ty nie wiesz, ty nie wiesz, jak ja cię lubię, wiesz? Ty nie wiesz, jaki ty jesteś super, nie? Wiesz, że w ogóle ty jesteś topką tego serwera.
Wiem.
Rozumiesz to? No właśnie, no to weź się wymień tak szybko, nikt, nikt nie zauważy ten teges. Da, dałem ci tutaj lajka na YouTubie.
Tak? To chyba idioci.
No, dałem ci lajka. Co?
To chyba gangsterska trochę.
No to weź się z nim tak wymień. O, ten teges.
A po co mu to, jak on i tak po pierwszym padnie?
Będzie po... No, po co mu to, żeby cię chronić, o.
I ja nie potrzebuję ochrony.
No to, żeby on cię nie chronił, tylko żebyś ty go chronił, o.
Idziemy po temę? Wszyscy?
No czekaj, bo Julka do mnie dzwoni, ja pili.
Ja kiedy, jaki pech.
Czekaj już.
No bo wymień się z nim, no bo kurczaczki. Co, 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 skibidi.
Wnek, no proszę.
Czekaj, bo pada.
No właśnie, on, on tak grzecznie mówi. No proszę, no.
Pro. Będę twoim prywatnym pieskiem.
No, on będzie twoim prywatnym pieskiem.
Wolę chyba nie.
No to, to nie będę.
To nie będzie, to będzie twoim kotkiem prywatnym.
Kotki to już inna liga, nie?
<laughs>
Wnek, jak cię uratuję, to się wymienisz.
Chłopie, po pierwszym jeszcze padłeś, Boże, jaki syf.
No wymień się.
Skibidi toilet!
Jak mnie teraz uratujesz, jak mnie teraz uratujesz.
Razem śpiewamy Skibidi toilet!
Gdzie? Gdzie?
Ja bym to.
Szybko, szybko. Gdzie, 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 szybko.
Olewam go.
A co, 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 co?
Zamknij mordę, zamknij mordę teraz. Czekaj, muszę uratować Wneka.
Potrzebujesz pomocy?
Nie, przychyl, no tak. Czekaj, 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 czekaj.
Skibidi toilet.
Uratowałem, uratowałem. Czekaj, czekaj, wnyk, wnyk.
No jeszcze nie wiadomo, jeszcze mogę paść.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A?
Wejdź tu, wejdź tu.
Pomożesz w Minecrafcie coś?
Uwaga!
No teraz.
Jesteś bezpieczna.
A tak, to zginę. Zablokowałeś mnie w łebach. Nie mogę nic zrobić, zginę.
No idź event, ukośnik event. Nie,
No
Mam logo.
nie.
bo wnuk...
O nie. Ej, bo padnę.
Wnuk teraz musisz yy, mu dać.
Nie padniesz. Nie padniesz.
Ej, padnę.
Padniesz, nie padniesz, nie padniesz.
Padłem.
Ech.
Ej, jak ty padłeś? Ja cię ur... A wnyk wie, że padłeś zamiast pięćdziesiąt.
No i co?
Wnuk, daj mi kilo.
Chodźcie po temę wszyscy, bo tu się dzieje po
Wiktor, pomożesz?
Nie chcę się trochę.
tym M.
Kurde, czternaście serc do ładowania.
Ej, wnuk, dasz mi kilo?
No weź, Wiktor. Szybko tylko pomóż, żeby, żebym nie miał tego dolnego ekranu.
Wnyk, no proszę, idę spawna.
Czego, żebyś nie miał?
Te, e, tego dolnego e, ekranu, bo mam ten.
Mogę wnyk?
A mogę odpalić live'a i powiesz?
Dam ci propozycję nie do odrzucenia.
Idź.
Da ci dupy.
Bez kitu, za miskę zupy i za czaszkę.
No właśnie, da ci dupy. On ci da dupy jak coś.
Ej, Nox na ten.
O, siema Julka.
Wnyk, chodź spawna, chodź na chwilę spawna i weź czaszkę.
Julka, ja gadam znowu dalej. Ej, przywitaj się z moimi koleżkami Sigmami. Przywitaj się, Julka. <laughs> Ty ga...
Julka, zrób mi loda.
Ej, powiedział Julka, zrób mi loda.
Odpowiedz.
Wnyk.
Gangster.
Co?
Jesteś na spawnie?
Ale to jest fałki, to jest Sigma.
Nie.
Weź mu coś powiedz.
No chodź no, spawna. Na
Zabiję.
No fałki powiedz, fałki i jesteś ładny, powiedz.
chwilę, na chwilę.
Zabiję.
A powiedz, że y, zrobisz mu gały.
Ej, ja mogę jej za darmo.
E, o, on, on powiedział, że może ci za darmo wziąć. No Julka. No bo kiedy oglądamy?
A Julka ma dużego bomboniulka.
<laughs> Fałki powiedział, że masz... Julka ma dużego o jak?
Bomboniulka.
Bomboniulka. Dobra, znowu czekaj.
Ona daje dupy za miskę zupy.
Bo daj.
Wnyk, chodź na spawna.
Czekaj.
Jak zabijesz? Ej, Wnyk, wnyk, mi się wydaje, że wnyk tak jest taki wychillowany, sobie siedzi.
No ja dopiero z wakacji wróciłem, to co ja mam robić?
No, dać mi czaszkę za dwie klaty. <laughs>
Za trzy. Bo czaszka to są dwie klaty, to mi się nie opłaca.
No, jak? To ci, czekaj. To dam ci trident, który działa.
O kurde, mocno.
On, ale on serio działa, to jest y, dwa są na serwerze tylko takie.
Co?
No, przysięgam, pięć zwykłych odłamków, jeden drugiego poziomu i klątwo górnika. No ale serio. Nyczuś, kochanie moje.
Co?
No serio, chodź spawnika. Wnykuś, kochanie.
Czekaj, japa.
Dobra, sklejam japę. Mamo, daj mi taśmę. Ej, ale mam ochotę kogoś poruchać.
Mm, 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 mm.
Ej, Wnyk, co to? Czemu ty nie zmieniłeś profilowego od pięćdziesięciu lat?
Jakiego?
No twojego na D C.
A po co mam zmieniać?
No nie wiem, na taką dziewczynkę jak ja fajną.
Nie.
Co zrobić, żebym tego paska nie miał na dole?
Mm, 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 mm. Włącz tryb pełnoekranowy.
No, ale włączyłem już, nie widzisz?
No to zresetuj Minecrafta.
Ale wyjść i wejść?
To.
No to tak robiłem już.
No, wnyk, chodź spawna, proszę.
No to jeszcze nie
Jednak się pyta, czy idzie z nim fowca. Nie idź z nim fowca.
Nie też.
Nie.
Z randomami nie chodzę, sorry.
A no, z- no, nie.
Siema Randy, shoutout.
A masz jeszcze jakiś pomysł?
Ej, ej, daj tą kozę, kurwa, no. Bracie.
Dobra, wymiana wneyk. No weź, no wneyk.
Co?
Dasz, misiu?
No chodź na spawna.
Co ty chcesz, Randy?
Kozę.
No chodź na spawna.
Nie słychać cię, pingwin.
Chodź na spawna.
Czekaj, bo zabijam jakiegoś randoma.
Kozę i kolce mi daj, dobra?
To idź już. Ty i tak jesteś bossem i się nie wyjebiesz.
Wiem.
No właśnie. To dobra. To będę...
Ale ja dostałem na live'a tą czaszkę, ja muszę ją mieć na live'a, bo inaczej dostanę pozew do sądu.
Nie, nie dostałeś na live. Nie, no. To powiesz, że padłeś.
Temu kodem, bo mi teraz jakieś gówno od antywirusa się wyświetliło i kurwa nic zrobić nie mogę.
No, nawet ci coś dorzucę jeszcze w gratisie.
Daj mi kozę i kolce, proszę.
To tak szczeka.
Ty.
O, i to też możesz dać.
<laughs> No wneyk, chodź spawna, my wiesz, ile my się znamy. Ja cię tak bardzo lubię.
Test wyrabiacza.
Na mnie?
Żartowałem. Nie.
O, on
Ale jak wygrasz
Chodź
kolce umie.
ze mną duela do zera, to mogę ci
spawna.
Kolce.
sprzedać.
Nie, bo ja nie wygram.
No to do jednego.
Dobra. A w sensie, że...
Julka.
Da... Dobra, ale nieważne jak, mogę strafować, mogę wszystko.
A to jest kaleka, ja pierdolę.
To.
Ej,
Aha, aha,
Dobra, a ty nie możesz.
siedzisz.
aha, robicie.
Czekaj, Randy, ja nic nie mam, pingwin, ja tylko czaszkę i klatę.
Daję kanfałki, daję kanfałki.
Dobra.
Mi daj.
A co robicie?
Proszę, no.
Jak wygram?